Monster!
Siemaneczko, dziś druga część Wojny Królestw, ale jak widzicie, tym razem pozbieraliśmy się i Jinno jest, istnieje, jesteśmy, a teraz właśnie Redy chyba właśnie nie dają rady. Ja mam swoją partę, więc wiecie, ja tu koks, ja tu wszystkich rozwalam. Nie mają szans ze mną. No. No i jak widzicie, ilu nas jest. Z 30 i chyba z 10. No, nawet nic dla mnie nie zostawiałem. No ale widzicie, w końcu żeśmy się pozbierali i nie ma szans, nie ma. Przyszły koksy. 101 gdzieś tu był, z Kozar. Nie wiem, gdzieś uciekł. Ale Romanek jest 101. W Jinno chyba nie ma 105 levela jeszcze. Chyba nie ma. No ale chyba przyszli ze swoich ekspowisk koksy. I ekipa jest, że masakra. I coraz więcej nas przychodzi, coraz więcej jest nas. A ich chyba coraz mniej. Niech sobie wstaną, niech się pobufają. O! Wczoraj Mr. Luke to był koks, dzisiaj co? Dzisiaj nic. 8K było? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie widziałem. A jak 8 to ciekawie, ciekawie. No, nawet nie zdążę im... O! Zdążę? Opa. No i jak widzicie, dzisiaj jest 100 razy lepiej. Znaczy nas jest 100 razy więcej niż w poprzednim odcinku. Tak powinno być zawsze. Na początku żeśmy się bili w M1, nas było chyba z 15. Ich też tak jakoś. No i przenieśliśmy się na pustynię i no, bijemy się. Czekajcie, właśnie miałem wam pokazać tą moją partę. Jeszcze KD nie wkładałem, zastanawiam się ciągle jakie. Czy KD Kryta, czy KD Ninja. Bo ninja tutaj jest nawet, nawet dużo. Dlatego się właśnie zastanawiam. No. Nie wiem. Nie wiem, co tu wbić, jakie KD.
I 4K. I zaraz deadman. I tak się w M1 biliśmy się chyba z pół godziny i ktoś napisał, żebyśmy wszyscy przeszli na oazę. I widzicie, ile tu psów? Jeden, drugi, trzeci, czwarty. No ja nie mam. Może kiedyś będę miał. Ale to trzeba też szkapna kupić, szczeniaka i próbować otwierać. No ale ich nie ma. Nie ma redów. I co my mamy tu robić? O, nie, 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 co mi się powaliło. Nie zauważyłem ich. Chowali się, ale ich 2, 3, 4. Ich jest tam 3, tak? Nas 30. I no, szanse są wyrównane. O, a to kto to? Nie znam go. 5K. Co tu chodzi? No, chyba nas coś 8900. To było ciekawe. Chyba nas coś tutaj ubyło. A nie, porozchodzili się. No i tak tutaj sobie siekamy. Pięknie. O, o. Dead. Chyba się pozbierali redy. Pozbierały. O, coś się dzieje. Muszę wstać im po... Chyba kumplów zawołali. No i teraz przynajmniej są szanse wyrównane. Wyrównane albo i nie. Koniec imprezy. Impreza się dopiero zaczęła. O, 2K, tu ja wszystkich rozwalę. No. No teraz jest koniec imprezy. Jeszcze ten niby ten bóg jest, że podejdzie jak wstanę Anurin. A, jednak jest. Ponoć by miał być na wakacjach. A tu jednak. Możliwe, że tego brat, nie jestem pewny. 1400. A ten co? Szuka przyjaciół? Tu, a miałem do Anurina napisać, spytać się go.
Ale żeś, wszyscy dead w grupie. Tylko ja żyję. Masakra. Wyszli. Przyszli. Przyszły redy i... No i leżymy. Ale wiecie, ja nie dead. Anurina. Ja Anurinowi zaraz pokażę. Kto tu jest mentalem? O, dead. I kosimy. Kosimy ich. Tylko... Gdzie jest Anurin? Gdzie on jest? A może i być skurczybyku, albo Hunt of Dead. Wszystkich tu jedziemy. 465, nie no nieźle. On właśnie ma ABS na dwurękę. Założymy jedną rękę. On już dead. Chciałem zobaczyć. No ale w sumie większość ma na jedną rękę ABS. Na przykład ten ma na dwurękę. O, teraz nie tak ciekawie chyba było. 3700 chyba za mało. Teraz tu pomożemy im. PNQ. O, ucieka skurczybyku. Ja go złapię. Hop. A zapomniałem, że on ma na dwurękę ABS-y. Tylko założymy jedną rękę. No załóż się. No. Teraz, a to co? Co to miało być? No to chyba za malutki level ma tutaj. Ile tam było, nie widziałem. 200? O co chodzi? No ale wiecie, no, nie każdy ma ABS-y 15, 15, 15. Sztylety, miecze, dwuręka i może jeszcze 15 magia. Bo jest Anori. Ja mu pokażę. Hop. I on jest tu. Zaraz zobaczymy. 900. Ma ABS na jedną rękę. No czemu takie lagi dziwne są, że nie widzę? 2,5? 2 chyba było. No ja nie jest to Anori. Gonimy go. Chodź tu. O, bucek. Hop, Anori nie trafił. Chyba. Minus 11, ciekawe.
Jakby po deadach się traciło expa, tak samo jak cię moby dedną, to miałbym 0%. Czekajcie, czekajcie, hop. 7K dla Mr. Luke. No ale stoi, no. Takie koksy to mają 25 KHP, to takie 8 to chyba nic dla nich. Dla nich 8 tak jak dla mnie 3. Gdzie jest Anurin? Ja chcę Anurina złapać. Nic innego mnie nie obchodzi. A ten co? 4-2. Próbuje swoich sił. Anurin, Anurin tam. Nie. Ale jak widzicie, ile ludzi gra na polskim metku. W dodatku na S19 to taki serwer jakby, jak to powiedzieć, zapomniany. Czyli no, nie zaczyna tu nikt za często gry, tak jak na przykład na S26 albo na S1. Jest w ogóle inna sytuacja, że tam zaczynają ciągle grać od nowa, przychodzą nowi gracze, a na S19 to tak w sumie to ciężko, żeby zaczynali od nowa. Wybierają serwery tam, gdzie jest dużo ludzi, no a nie wiedzą o tym, że na S19 na każdym serwerze jest dużo ludzi. Tylko muszą się pozbierać. Tak jak tutaj widzicie, tyle ludzi to ja nigdy nie widziałem. Nie no, widziałem, ale z 2-3 lata temu. Inne czasy. No ale jak widzicie, gracze są jeszcze. 2900 uderzenia. 6K. O, leży. 102 bówka. Jeszcze nie widziałem. Coś nowego dla mnie. Ops. Minus 6. No, jak widzicie, no niech będzie. My wygrywamy. Ich jest chyba jeszcze za mało. Lasperdak już się dzisiaj zbiłem. No, jak widzicie, jest tutaj duża ekipa jest. Bijemy się. Właśnie w tej części jest bardziej wyrównana ta walka. Tak powinno być. Co tu napisali? Już 6 ubiłem? Chyba wężowych łuczników. Dobra. Na tą część wystarczy tego bicia. No jak widzicie, ja tu jestem największym koksem, ja tu wszystkich dedam. No. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Dzięki. Na razie.